Witam Was na kolejnej lekcji dotyczącej trapezów. E, dzisiaj sobie porozwiązujemy kilka zadań właśnie związanych z obliczaniem boków w trapezach, z obliczaniem ich obwodów. I na początek mamy takie zadanie, że mamy tutaj dwa trapezy równoramienne i trzeba wskazać w tych trapezach, jakie długości mają te zaznaczone odcinki. One są nazwane tutaj literami. No i zadanie bardzo proste. Wystarczy wiedzieć tylko jedną rzecz. Trapezy równoramienne, jak sama nazwa wskazuje, mają równe ramiona. Więc patrząc na pierwszy rysunek, jak tu jest siedem, no to z drugiej strony musi też być siedem, skoro jest równoramienny. Więc ja tu mogę sobie napisać, że A równa się siedem centymetrów. A teraz trapez równoramienny nie tylko ramiona ma równe, ale to, co jest po lewej stronie, występuje też po prawej. Więc jak tu po lewej stronie jest oddzielony taki trójkąt i po prawej stronie też jest oddzielony ten trójkąt, no to te trójkąty są identyczne. Czyli jak tu na dole jest trzy w tym trójkącie, no to to tutaj też ma trzy. Więc mogę napisać, że C też ma trzy centymetry. No a tu jak się przyglądniemy, na środku mamy prostokąt. No i prostokąt ma to do siebie, że przeciwległe boki ma równe, więc jak tu jest u góry osiem, no to na dole też musi być osiem, czyli to nasze B musi mieć osiem centymetrów. I dzięki temu mam znalezione e, wszystkie te wskazane odcinki. W drugim trapezie e, mamy znaleźć odcinek X i Y, czyli ten i ten. I znów no, możemy sobie obrócić go, tak, jeżeli nam źle patrzeć tak pod skosem, więc możemy sobie obrócić. No i patrzymy, co my tu mamy. No, ramię z tej strony, z prawej ma dziewięć metrów, no to ten Y no, też musi mieć długość dziewięć metrów. A z kolei jak znaleźć tutaj X? No, z tej strony mam oddzielony trójkąt, no to ja sobie mogę z tej strony też oddzielić taki trójkąt. Więc ja sobie tak Oddzielę tutaj pomocniczo ten trójkąt. No i tu było trzy, tak? To od wierzchołka do tego miejsca ma jedenaście metrów. No ale wiemy, że ten kawałek tutaj ma długość trzy metry, bo jest taki jak ten po prawej. No to jak ten ma trzy, no to ile ma ten na środku? No jedenaście minus trzy, czyli musi mieć osiem. No to x musi mieć osiem metrów. Bo tutaj, o, możemy sobie tu nawet zaznaczyć z tej strony, że to jest jedenaście minus trzy. Bo to było jedenaście, no i ten kawałek jest trzy, więc to musi mieć osiem. Myślę, że nie jest to aż takie skomplikowane. A teraz mamy drugie zadanie. Mamy obliczyć obwody yy, przedstawionych trapezów. No i wykorzystamy yy, wiadomości też z zadania pierwszego. Żeby obliczyć obwód trapezu, no to trzeba dodać jego boki. Czyli trzeba je po prostu mieć. Jak przyglądniemy się na pierwszy rysunek, o, to mi gdzieś uciekło, e, mamy tutaj e, część boków podane, no ale brakuje nam na przykład tego fragmentu. W drugim trapezie brakuje nam górnej podstawy. Więc najpierw sobie policzymy te odcinki na podstawie tych informacji z rysunku, a potem będziemy liczyć obwód. No to patrzymy. No pierwszy trapez to jest trapez prostokątny. I teraz, no jak tu ma u góry siedem, a tu widzimy, że jest wydzielony taki prostokąt, no to na dole też musi mieć siedem centymetrów, czyli już mamy wszystkie boki w koło. No tutaj z kolei też na środku mamy prostokąt. Jak na dole jest cztery, no to u góry też musi być cztery. Liczymy obwód, tak jak żeśmy tam wcześniej liczyli już obwody wielokątów. Po prostu dodajemy sobie boki po kolei. pięć centymetrów plus siedem centymetrów plus dwa centymetry plus sześć centymetrów plus siedem centymetrów. To się równa. No i dodając to wszystko, to mamy yy, dwadzieścia siedem centymetrów.
I obwód drugiego trapezu. No to znów jeden metr plus cztery metry plus trzy metry plus cztery metry plus cztery metry plus trzy metry. Tu oczywiście mamy y, trzy te czwórki, więc mogli, moglibyśmy tu zapisać krócej za pomocą mnożenia, ale ja już piszę wszystko za pomocą dodawania, żeby Wam nie namieszać. Yy, więc mamy pięć, osiem, yy, szesnaście, dziewiętnaście metrów. I mamy policzone obwody tych trapezów. No i jeszcze mamy tutaj następne, ostatnie zadanie. Też mamy policzyć obwody, ale zapisać trzeba je w takiej tabelce. I tutaj mamy albo znaleźć obwód, albo znaleźć na podstawie obwodu brakujące elementy w trapezie. I mamy do czynienia tutaj z trapezem równoramiennym, bo jak się przyglądniemy w tabelce, mamy tu napisane długość podstaw trapezu równoramiennego. Więc no, wiemy, że trapez ma dwa ramiona. E, więc jak będziemy tutaj teraz liczyć obwód, e, liczymy obwód w tym pierwszym, no to jak będziemy dodawać te boki, to trzeba pamiętać, że musimy dodać dwa ramiona, żeby ktoś nie dodał tylko jednego, bo mu wyjdzie źle. No i dodajemy osiemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery będzie. Czyli tu sobie wpisujemy trzydzieści cztery centymetry. No a teraz obwód już mamy, a na podstawie obwodu musimy znaleźć yy, podstawę. No to teraz wystarczy tylko podejmować. Od całego obwodu musimy odjąć co? No musimy odjąć trzynaście. I teraz musimy odjąć znów dwa ramiona, czyli żebyśmy nie zapomnieli odjąć dwóch ramion. No i odejmujemy. trzydzieści pięć odjąć trzynaście to jest dwadzieścia dwa i odjąć dwanaście, no to będzie dziesięć metrów. I tu sobie wpisujemy dziesięć metrów.
I następne, podobne, znów szukamy podstawy, mając dany obwód, więc od obwodu całego trapezu odejmujemy jedną podstawę i odejmujemy dwa ramiona. No to mamy tak, dwadzieścia siedem, odjąć siedem, dwadzieścia i odjąć dziesięć, no to będzie dziesięć decymetrów, czyli tu sobie znów wstawiamy nasz wynik. No i ostatnie, tutaj mamy obwód, mamy podstawy, szukamy ramienia. I teraz tu już będzie troszeczkę inaczej, bo tak, od czterdziestu centymetrów, czyli od obwodu, odejmujemy dwie podstawy. dziewięć centymetrów i piętnaście centymetrów. I liczymy na razie, ile to jest. Więc tu mamy trzydzieści jeden minus piętnaście, no to będziemy mieć szesnaście centymetrów. No ale czy to jest ramię? Nie, to nie jest jeszcze ramię. To są dwa ramiona, bo odjęliśmy od całego obwodu dwie podstawy, no to zostały nam dwa ramiona. I teraz to szesnaście centymetrów, które nam wyszło, musimy podzielić na te dwa ramiona, czyli jedno będzie mieć osiem centymetrów. Czyli tu wpisujemy osiem centymetrów. Czyli w ten sposób mamy uzupełnioną całą tabelkę. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne i na dzisiaj to tyle. Do usłyszenia na kolejnej lekcji.